Gdyby rząd nie uznał ważności wyborów, mimo orzeczenia Sądu Najwyższego, mielibyśmy do czynienia z bardzo poważnym konfliktem prawnym i politycznym. Skutki mogłyby być dramatyczne od paraliżu instytucji państwowych, przez masowe protesty, aż po możliwą interwencję służb porządkowych, pod pretekstem zapewnienia stabilności. W takim przypadku pojawia się pytanie, kto miałby ostatnie słowo? W teorii Trybunał Konstytucyjny. W praktyce jednak jego niezależność bywa kwestionowana przez część środowisk prawniczych i opinii publicznej. Dlatego każda próba politycznego rozwiązania sporu wokół wyborów może pogłębić podział społeczny. Warto pamiętać, Polska jest demokracją, w której legitymacja do rządzenia wynika z wyborów, a nie z siły. Każde odstępstwo od tej zasady, zwłaszcza przy użyciu służb porządkowych do celów politycznych, byłoby poważnym naruszeniem ustroju i podstawowych wolności obywatelskich. Na koniec trzeba podkreślić jeszcze jedną kwestię: rola opinii publicznej i wolnych mediów. W sytuacjach napięć politycznych to właśnie niezależne media, obywatele i organizacje społeczne pełnią funkcję kontrolną. Społeczeństwo ma prawo wiedzieć, co się dzieje, zadawać pytania i wyrażać sprzeciw pokojowo, legalnie, ale stanowczo. Dlatego tak ważne jest, by nie ulegać propagandzie, nie rozpowszechniać fake newsów i domagać się od polityków przestrzegania konstytucji bez względu na barwy partyjne.